Zacząłem podchodzić do tego. Ho, ho, ho. Pasuje. O.
Tak naprawdę jest zabudowany.
Aha. O, jak ja lubię taką, taką farbę. O, ten ma <laughs> nosa. <laughs> Skocznia Gdańsk. Patrzcie, jaki ten fajny kolorek. Pasuje ci na kobiety, na traktory.
Nie.
O, tutaj się dzieje. Dobry, witam panie Franku. Witam. O, jest gdzieś. Cześć, dzisiaj zajechaliśmy do Wilkowic na zlot traktorów. Coś w tym stylu.
No to wygląda.
Zaparkowaliśmy tu na bezpłatnym parkingu blisko imprezy i zobaczymy, bo pierwszy raz jesteśmy, więc jestem ciekawy, co tu się będzie działo. Ale pomnik. Klub Miłośników Starych Ciągników Maszyn Rolniczych, Traktor i Maszyna. Ale fajny pomnik, no. Widać, że będzie tutaj chyba ciekawie. <laughs> Przechodzimy tutaj przez taki park i tutaj różne stoiska są. Jakieś różne jedzenia, dmuchańce, ale traktorów na razie nie widać. Tam chyba coś się będzie dzieje.
Tak.
Działo. Dzieje. O, tutaj chyba bilety. Nie ma kolejki, zaraz zobaczymy, ile kosztuje bilet.
Przepraszam.
Dzięki. I bileciki. Super, dzięki.
Ja nie mogę.
Dobra, mamy, mamy bilety. piętnaście złotych, więc wstęp jak za darmo. To zobaczymy, co będzie w środku. Dobra, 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 dzięki.
Dziękujemy.
Idziemy sobie tutaj cały czas ścieżką. Bardzo dużo różnych wystawców, ale słychać już traktory.
Uuu, net.
O, nie? Coś tam, coś jedzie. Coś tutaj jedzie, ale fajny. Tutaj są różne konkursy, pokazy. Fajnie to wygląda. Kramer. Ale tu traktorów. O matko i córko. Traktor i maszyna. Co, wchodzimy gdzieś?
O, są kubeczki traktory.
Ale zobaczcie, jaki stary Ursus tutaj jedzie.
Ale śliczne. Tutaj jaki Lanz Bulldog, pięćdziesiąty ósmy rok. Fajnie wszystkie są opisane.
O!
pięćdziesiąty trzeci. To? <laughs> Ursus, a czekaj, tutaj coś, tutaj coś chodzi też. O, i zgasło. Zakłady mechaniczne Ursus. A, bo tutaj do grzania jest ten. Ale super. Dużo widać, że rzeczy jest odtworzonych. A do takich zabytkowych y, maszyn, czy motocykli, czy traktorów to już ciężko jest, żeby mieć sto procent oryginał, ale jak jest możliwość dorobienia i ewentualnie zaczekania sobie na jak się trafi kiedyś jakąś oryginalną część, to dlaczego nie, no. Kiedyś byłem takim zboczeńcem, że myślałem, a sto procent musi być oryginał, ale jak już później się zaczyna coś składać e, i chce się jeździć, chce się skończyć, no to już jakby mniej rygorystycznie zacząłem podchodzić do tego. Ho, ho, ho. Nie no, to jest normalnie święto traktora, traktorzysty. Ale tutaj tego sprzętu jest. Tam są jakieś, widzisz, konkursy chyba, nie?
O, różowy.
John Deere.
O, Jankowi by się podobało.
No, Jankowi by się podobało, ale niestety Janek jest troszkę chory. O. Ale ławeczka fajna. Dzień dobry. <laughs> Ale frajda. O, a ja tutaj widzę W S-kę. Jest ładna W S-ka, odrestaurowana.
Tak, dzieci, tata też taką ma, wiesz?
Pasuje.
Tata też ma taką bułeczkę, wiesz?
Całe stado traktorów. Gdzieś tutaj też jest Paweł z Retrotraktoru. E...
Zobacz, jaki różowy.
O, różowy.
Ja na tego.
Ale fajny. sześćdziesiąty szósty rok.
Na fioletowo-żółty ładnie. Tata, fioletowo-żółty ładnie dopasowany.
Skansenowy rajd traktorowy. Ale fajny. Fajnie się siedzi?
No.
Pojeździłby takim, nie?
No.
<laughs> <laughs>
O, a ten patrz.
O, jest dzik. O, i maluszek jest. Jest trochę różnego. I rowery, wigry. O, tu jakieś ogary.
O, chodź, zobaczymy tutaj coś się dzieje.
O, idziemy zobaczyć na ten.
Biegają.
Tutaj są teraz jakieś zawody. Nie wiem dokładnie jakie, może zaraz kogoś spotkamy z organizatorów i się spytamy, co tutaj się dzieje. Ale ten, zobacz, jaki pomarańczowy fajny, nie? O, Porsche Diesel. Dzień dobry, cześć. Słuchaj, co teraz się, co teraz się tutaj dzieje?
E, traktor pulling, czyli przeciąganie tego ciężaru, co się nasuwa na, wiesz, na platformie do przodu, e, małych ciągników.
A, okej, dzięki.
Coś, coś będzie jeszcze?
Chodź, idziemy z tamtej strony podejść. Ale tutaj tego jest, powiem wam. Ale śliczna ta. Śliczny znaczek tego Ursusa. No jakiś czas temu za... też zachorowałem, o. Mac Kornik. O, takiego w Stanach widzieliśmy, nie? Gdzie Kamila jest, nie? Pamiętam, że ten kornik był super.
A tu Ford.
Który to jest rok?
A ja nie wiem dokładnie.
Nie wiesz?
Nie, bo to znika.
Okej. Kolega nie wie jaki ten, ale...
A tu Ford. Ford.
O, jest Ford.
O, na to wanną. To by się tu za wanna zmieścił.
No. <laughs> Ale... Fajnie. Ale super pojazd.
Nie da zatrzymania.
<laughs> Oj, zaraz zobaczymy, jak to, jak to wygląda ta konkurencja małych traktorków.
To była stara, ale jaro.
Zobaczcie jeszcze tutaj, jak w polu chłopaki rządzą też ciągnikami, traktorami w zasadzie. Ciągnik to chyba nowe słowo, a traktor to traktor. <laughs> Tu bardzo dużo traktorów czeka w kolejce na, na, ten, na swoją kolej. Idziemy dalej chyba, Kama, nie? Idziemy dalej zobaczyć, co tu się dzieje. Ale, ale dziewczyna poleciała. <laughs> O, jest fioletowy. Ale tutaj się dzieje. Cały czas coś jest w ruchu, coś jeździ.
Chłopaki
O.
tak tamten jest zabudowany.
Aha. O, tu mnie napada. O, tutaj jeszcze tarpany stoją. Też już ciężko spotkać. Kiedyś, pamiętam, u mnie to pod warzywniakiem stał taki tarpan. O. Już dużo tego poszło na złom, już teraz tak łatwo go spotkać. Mm. O, tutaj jakieś ogary, komary. Tam coś jeździ. Tu futerko. <laughs> Jabłka. Wigry.
Przemyślał i jakaś tam sprawa rodzinna, bo to po dziadku
Muzeum Młynarstwa i Rolnictwa. Cześć, to eksponaty z tego muzeum?
Wszystko jest w Muzeum w Osiecznej, no.
W Osiecznej, o, super sprawa.
Tak, bo my generalnie jako Muzeum w Osiecznej też robimy te osieckie spotkania.
Aha, cześć.
Cześć. No, także osieckie spotkania Fiata sto dwadzieścia sześć P, tak to się dumnie nazywa.
<laughs>
Zaczęło się od maluchów, a skończyło się na tym, co widać. <laughs> Tak jest.
Super, dzięki.
osiemnastego wieku, jedyne takie miejsce w Polsce mamy, bardzo ciekawe, także zapraszamy.
A widzisz, no to odwiedzę, myślę, że tą Osieczną.
Zapraszam.
<laughs> Słuchaj, ta Osieczna jest tutaj gdzieś blisko, kilka kilometrów stąd, wiesz? I to muzeum.
Ale co?
To muzeum i tam jakieś wiatraki stare.
Aha.
O, tutaj jakiś Zetor. O, jak ja lubię taką, taką farbę oryginalną. Super sprawa. O, jakaś reparaturka z epoki. O!
Czym?
Co to za traktorek taki malutki, fajny?
Holder B dwanaście.
Aha.
Jeździ u mnie.
Super to wygląda.
Jeździ u mnie, ale nie mogę mu dać.
No to by było dla Janka, widziałeś taki mały? <laughs> No, jest tu tego i dużo ludzi, dużo zwiedzających, dużo wystawiających się. Ursus, pięćdziesiąty rok. O, tam coś. Jaromka, no. <laughs> Haha, takie coś to pierwszy raz widzę, sześćdziesiąty ósmy rok.
Nie, nie
Taki, taki mały walec, o, miech kowalski potężny. O, i Vistula. Vistula w oryginalnej farbie. Ale super. Nie no, cały czas gdzieś tutaj te ciągniki jeżdżą. O. Cześć. To jest wystawa, czy sprzedajecie? Wystawa, czyli można pooglądać sobie. Jest to troszkę tego. Super. O, tutaj można sobie kupić gadżety. W jakiej cenie takie koszulki? czterdzieści złotych. O, traktor i maszyna. Super, są i kubeczki. O, ale ten ma <laughs> nosa. <laughs> Co to jest? Budapeszt, ciągnik D K cztery B. Dutra, sześćdziesiąty rok, Węgry. O, a to jakie fajne na gąsienicach. D T pięćdziesiąt cztery, Rosja, czterdziesty dziewiąty rok, taki D. O, kolega Cycol takim chyba jeździł.
Ja jeżdżę na takim, ale takim młodszym.
Skocznia Gdańsk. trzydziesty piąty. sześćdziesiąty pierwszy. O, tu coś jedzie znowu.
Ła, ale tutaj jest po prostu petarda na tej imprezie. Tu jakieś stoisko chyba ze starociami.
A tutaj? No tak, tak będzie być.
Ale ile dokładnie nie wiadomo, musiałbym, kurde.
No, no co ja panu powiem, no nie wziąłem, no.
Jutro pan jest? Jutro pan jest?
Jutro jestem, oczywiście. Zapraszam, niech pan sobie ten. Bo to tak się montuje, tak teraz. W ten sposób. Nie tak, tylko tak.
No, no, ja wiem, ja wiem, ale tu z piętnaście będzie miała, nie?
No myślę, że tak, ale no nie chcę pana, bo nie wziąłem nawet.
Ale no, to może być czternaście, może być szesnaście.
No.
W jakiej cenie te tabliczki?
sto i sto pięćdziesiąt.
pięć zero. Dobre ceny na te szyldy. Fajnie, że tu też starocie ktoś wystawia. I zobaczymy dalej, co tutaj jest. A, tu jaka tablica. Lucas Gonzales. Herku. To chyba do bimbru. <laughs> Tu różne silniki stacjonarne. Fajnie, że co jakiś czas one są odpalane. A, ale już takie nowe, odmalowane, to już nie ma, nie ma tego klimatu jak taki stary rupieć zardzewiały.
Kobiet kolorowych, no to powinny być jak najładniejsze i najmłodsze.
<laughs> Starocie.
Warunek. A tam się nie chwalę.
Przepraszam, panie Alojzy. Nie wiem, że państwo, no, może nie wszyscy z państwo słuchaliście wszystkich wywiadów, bo to nie sposób.
O, tu jakieś rozmowy.
Ale jedną <laughs> rzecz muszę, muszę to podkreślić. Nie było tutaj u nas jeszcze traktorzysty, chyba że nie miał jeszcze skończonego osiemnastu lat, który nie wspomniałby o płci pięknej. Czyli wszyscy traktorzyści to, to wielbiciele piękna.
O, tutaj grochówka.
Formy designu, tak. A moim i państwa gościem jest pan Alojzy Jędrzejczak. Panie Alojzy, więc jedźmy dalej o tych ciągnikach.
No dobra, więc jedziemy dalej.
Dzień dobry.
I kupowałem i te, no znaczy zacząłem je kupować.
Aha.
Pierwsze kupiłem w Polsce, to były Bombaje.
Grochówka, dwie dyszki. Tutaj kolega z koszulkami. My się znamy ze zlotów, a tutaj proszę, jakie ma też koszulki z Ursusem. O, Ursus Ciapek. Rewelacja. <laughs> Jestem stary niedołężny, ale traktor mam potężny. <laughs> Fordson.
Czy oprócz tego nowego sprzętu
Tu jakiś dziwak. No i też jakieś stoisko z książkami, Traktory świata.
Mam sto pięćdziesiąt hektarów, więc muszę to uprawić.
Kombajn.
No i mam spółkę.
Stoisko retrotraktora. Pan Franek tutaj widzę, że opowiada coś.
To stare co było, czy...
Olej na pewno Paweł Rychter, sześćdziesiąty dziewiąty rok. O, jest retrotraktor. No, Paweł niedawno miał sto tysięcy, teraz już ma chyba ze sto jedenaście tysięcy subów. Także gratulacje, jak oglądasz. Fajnie, fajnie prowadzisz ten kanał. O, tutaj obok jest wesołe miasteczko, atrakcja dla dzieciaków. Ale tu myślę, że największą atrakcją są traktory. Ale tu tego jest, powiem wam, że potęga, duży teren, e, kilka alejek z tym sprzętem wystawionym, plus cała masa tam bierze udział w tych konkurencjach. Ten jaki fajny okaz. Chyba tu był odpalany też, o tutaj W S K. No też, że szacun dla, dla właścicieli, że tu przywożą to wszystko, bo to nie jest takie proste e, przywieźć ciągnik, czy dwa, czy trzy, jak się ma tego kilka rzeczy w kolekcji. Albo taką wistulę. To tutaj widać, że są części do tych starych traktorów. Brauer. Może komuś się przyda. Namiar. Witam Bike Week Weba. <laughs> Cześć, cześć. Byłeś?
Byliśmy.
Cześć, byliście. O, cześć, cześć, cześć. To fajnie, miło widzieć.
Kolega też był.
Tak? To cześć. <laughs>
A wy co tu?
No patrzymy, co tu się dzieje. Patrzymy, jak tam już drugie spotkanie, bo tam już wcześniej też kogoś spotkaliśmy, ale tutaj w koszulce Kamila zobaczyła, że ktoś jest z Bike Week Weba, także fajnie. A tu zobaczcie, jakie siedzonko fajne z beczki. Zobacz, jak dla dzieciaków.
No ale super, no.
Nie? To ekstra. Rajd Koguta, retro ciapek.
Załatwiłem.
Zobaczcie, jaki ten fajny kolorek. Ursus. sześćdziesiąty pierwszy rok. No, lubię taki kolor. O. Magii dla kierowcy. Drewniana kierownica, ale czad.
Lanz Bulldog, pięćdziesiąty trzeci rok. No, ale super. Ale... <laughs> Co, fajne traktory? Fajne?
Za małe, żeby odpowiedzieć. Ale mu się podoba, tylko tak, tak, żeby wsiąść.
<laughs>
Nie?
O.
Widzisz, pani też będzie miała.
Zobaczymy jak kama, pasuje ci. No kobiety na traktory. O, zrobimy miniaturę od razu może, nie? <laughs>
Nie, no ja w końcu jakby nie patrzeć, córka rolnika.
No. Musimy kupić chyba traktor, traktorek taki fajny. Ten już większy. O, tam jest, widzę coś na sprzedaż. Farmer dwa. Tu jest Ursus, zobacz jaki farmer. Jak ktoś chce... O, ale to takie lata pięćdziesiąte, nie? Widać Ameryka po prostu. Tu jest namiar na właściciela. Ale fajne. Klub miłośników starych maszyn rolniczych. Ciekawe ile kosztuje taki traktorek. Fendt. Fendt, Fendt. sześćdziesiąty pierwszy? sześćdziesiąty pierwszy. Niemcy. O, tu jakieś rękodzieło. Jakie różne fajne zestawy. Oho, ho.
Specjalną farbą. Specjalna farba do ceramiki wypalana też specjalnie w piecu w odpowiedniej temperaturze.
Aha, ciekawe ile kosztują takie kubeczki.
I to się wypala przez dwie godziny.
W jakiej cenie takie kubeczki fajne?
Yy, trzydzieści pięć złotych.
trzydzieści pięć złotych.
Tak, ręcznie malowane, wypalone, także możemy to na co dzień użytkować.
Mhm.
Myjemy tylko wodą z płynem, nie?
Fajne. A jaki taki zestaw? Tak, czy to jest zestaw, czy to są osobno?
Yy, nie, nie, to jest normalnie, normalnie jako, jako, jako karaweczka, nie?
Aha. Też bardzo ładne. I w jakiej cenie masz takie karafki?
I zaraz, zaraz pani przyjdzie, bo poszła coś zjeść, to wszystkie ceny ja nie pamiętam.
Aha, to jest... Myślałem, że ty tak ładnie malujesz.
Nie, nie pamiętam. To moja pani tak ładnie maluje, także, także ma talent i...
<laughs> Aha. A jest namiar jakiś na ciebie? Jakby ktoś chciał zobaczyć.
Tak, oczywiście, bardzo proszę. Bo możemy, możemy też i na zamówienie robimy okolicznościówki. E, moja pani maluje, że tak powiem, jest strona internetowa, tu jest namiar.
O. Pokaż, ja wezmę na tym, nie?
O, proszę bardzo.
Tu jest Beata, szkło artystyczne, super.
Tak jest. No.
To są takie traktorki zabawki, natomiast no, kolekcjonerskie też mogą być. Mają certyfikat bezpiecznej zabawki, trzy biegi do przodu, bieg wsteczny, hamulec ręczny.
Mhm. O, ale super.
I wszystkie są robione na licencjach tych oryginalnych dużych traktorów, tych dużych firm, także jeden do jeden odwzorowane.
Mhm. Dzień dobry.
<laughs> Ale super traktorek. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Rewelacja, rewelacja tutaj ta impreza. O! Ale się wystraszyłem. <laughs> O. Co tu? Dzień dobry, dzień dobry. Witam, panie Franku.
Witam.
O, jest gdzieś Paweł? Może, czy?
Gdzieś jest, ale nie wiem gdzie.
Ale nie wiadomo gdzie.
Jakby pan potrzebował.
Dobra, tutaj cały czas tłum ludzi do pana Franka. Widzę, że znowu ktoś jest ten. <laughs> Cześć! Cześć, witaliśmy się już nie?
Nie, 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 dzisiaj nie.
Nie. Cześć, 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 cześć.
Cześć, cześć.
I co, wróciliście z Łeby?
Cześć. No, dobrze, dobrze.
<laughs> No, fajnie ten spotkanie.
Dzisiaj podwojem przyjechałem.
Tak?
A w Łeby byliśmy no, samochodem, bośmy w Karpaczu zmokli.
Aha, no, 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 no.
Zmokli na Łebę, myśmy przyjechali normalnie tym samochodem, nie?
No ale to fajnie, że byliście, nie?
No, no, no. Udało się.
No, <laughs> tak.
Impreza.
E, ale powiem wam miło, że tyle ten, nie? Że trochę zlotowiczów żeśmy tutaj spotkali na zlocie. Bo kosz... na zlocie, no to zlot traktorów, <laughs> nie?
No tak, no tak, okej, dobra.
Ale w koszulkach Easy Ridera łatwo wypatrzeć, więc, e, więc ten, fajnie, fajnie. A tutaj cały czas trwają różne konkursy, konkurencje, ale jest, powiem wam, straszny skwar, strasznie gorąco, więc tam przed chwilą z Kamilą mówiliśmy, że dobrze, że w sumie nie było w Łebie, nie? Takiego upału, bo trzeba by na plaży albo w wodzie leżeć cały czas, w morzu.
Tak, od rana do nocy w morzu, dokładnie.
<laughs> No i co, my powoli się zbieramy.
No, do, wracamy do dzieci.
E, wracamy do dzieciaków. E, jak jesteście nowi na kanale, to pamiętajcie, żeby wcisnąć subskrypcję, e, zostawcie łapę, e, napiszcie jakiś komentarz, e, żebym wiedział, że oglądaliście. E, no i tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
Pa.
Na koniec, słuchajcie, pozwolę sobie na reklamę mojego przecudnego, przeuroczego sklepiku motozloty kropka com. Jeżeli szukasz pomysłu na prezent, na podarek dla siebie, dla bliskiego, dla faceta, dla męża, dla chłopaka, dla dziadka, wujka, babci, stryjka, to idealnie trafiłeś. Wejdź na stronę motozloty kropka com i tam znajdziesz miliony pomysłów na prezenty, naszywki, wpinki, szyldy, blachy, no mamy tam tego całą masę. W opisie masz kod rabatowy, od stu złotych wysyłka bezpłatna. Miło mi będzie, jak trafisz do mnie. Hej!